Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie H M D Skyline. Na początku przytrzymujemy palec w dowolnym miejscu ekranu, a następnie wybieramy opcję tapety i ikony. Przechodzimy do tapet i ikon, następnie wybieramy motyw z podanych, a tutaj zmieniamy tapetę. Możemy też nacisnąć więcej tapet i wybrać z podanych systemowych lub wziąć i wejść w moje zdjęcia i wybrać ze zdjęć, jakie wykonaliśmy. Czekamy, aż zdjęcie się załaduje. Następnie możemy wybrać, żeby zobaczyć, jak wygląda na ekranie blokady i na ekranie głównym. Następnie dajemy ustaw tapetę i wybieramy, czy chcemy ustawić ją tylko na ekranie głównym, tylko na ekranie blokady, czy na obu ekranach. Wybieramy naszą opcję, a następnie czekamy, aż tapeta się ustawi. Teraz wychodzimy i możemy cieszyć się naszą nową tapetą. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.